To jeszcze wam wytłumaczę tą całą informację z pogrzebem, czy się odbył, czy nie odbył, czy odbędzie i tak dalej. No, w interesie Krzyśka było, bo chcieliśmy, żeby pogrzeb był jednak cichy, kameralny, więc namawialiśmy zakład pogrzebowy po prostu na zmianę tej godziny i, i rozmawialiśmy w przeddzień pogrzebu, czyli dzisiaj się pogrzeb odbył. Yy, a rozmawialiśmy w, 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 w. Dzisiaj jest środa. We wtorek żeśmy rozmawiali z, z, z tym zakładem pogrzebowym, który na zlecenie Urzędu Miasta to robi te uroczystości i proponowaliśmy, żeby po prostu zrobili to szybko, po cichu, kameralnie. Przywieźli urnę i tym bardziej, że miało to być bez księdza. Księdza chyba zamówił organista, bo mnie męczył w tym temacie we wtorek też wieczorem. Powiem szczerze, dla mnie to jest, wiecie, tak... Ej, trochę też hipokryzja, bo skoro tak naprawdę księża Kościół się Krzyśkiem nigdy nie zajmowali, tam Krzysiek nie był blisko z kościołem, nie, nie byli zaprzyjaźnieni, nie chodził do księdza, ksiądz nie przychodził do niego. Trzymali się tak naprawdę od siebie z daleka, z dystansem, bardzo dużym dystansem. To teraz takie sztuczne, że tam odprowadził go, to wiecie, to, to jak umarłemu kadzidło, nie? Umarłemu to akurat nie robi różnicy, czy, czy jest ładny zapach, czy nieładny zapach, bo on już tego już sprawy ziemskie go nic nie obchodzą, nie? Więc to taka czysta formalność, nie? Ym, oczywiście kanał Mleczny Człowiek, tak jak mówiłem, chciał zapłacić za cały pogrzeb, zorganizować normalny pogrzeb z trumną, z pochówkiem, z mszą i tak dalej. Ale tu widzicie, tu jest ta ściema, się zaczyna właśnie, że Urząd Miasta wprowadzał w błąd wszystkich, że nie wie, że niby nie ma spadkobierców, nie ma rodziny. Już w piątek wiedzieli, bo na konferencji prasowej powiedziałem, że kanał Mleczny Człowiek chce zapłacić za pogrzeb i zorganizować pogrzeb, więc po co było ściemniać, że Krzysztof nie ma rodziny i nie ma osób zainteresowanych organizacją jego pogrzebu? Dobrze od piątku wiedzieli, bo zgodzili się przecież na pokrycie tych kosztów trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt za miejsce na cmentarzu parafialnym, bo tego akurat Urząd Miasta pokryć nie mógł, bo zgodnie z procedurą mógł go pochować tylko na części dla bezdomnych, bez pomnika, z prostym krzyżem pod kupką piasku. To by była dopiero żenada na cmentarzu dla bezdomnych. Więc tu się trochę opamiętali, ale generalnie właśnie tak samo. Potem były wysyłane pisma, już w piątek było mówione, że on nie chce kremacji, a oni się na tę kremację uparli, no. I to nie przekonacie mnie, że to chodziło o koszty, bo koszty mogli mieć pokryte. Były deklaracje tutaj potwierdzone wpłatami, że lepiej, żeby miał normalny pogrzeb, czyli zbojkotowali jego wolę, a przypominam, że on nie był ubezwłasnowolniony, bo, bo skoro hospicjum na nim jakoś tam uzyskało ten jego niby własnoręczny podpis pod zgodą na leczenie i pobyt w hospicjum, czyli nie był ubezwłasnowolniony, bo to nie była decyzja sądu, nie była decyzja jakiegoś kuratora, opiekuna, tylko chcieli koniecznie mieć podpis samego pacjenta, czyli pacjent był dalej uznawany do końca życia za osobę w pełni świadomą i posiadającą pełnię praw pacjenta, obywatela i tak dalej, nie jako osoba ubezwłasnowolniona. Więc Ale ja widzę, że ja farmazony muszę zacząć stawiać, bo zobaczcie na przykład, jak Łukaszek yy, wstawił ten farmazon, że yy, Krzysztof Kononowicz jest w hospicjum, chociaż był wtedy jeszcze w szpitalu w poniedziałek, przypominam, dopiero we wtorek go przynieśli. To co? Nikt potem tam, tylko my mówiliśmy, że to kłamca, bo to jest jednak różnica, nie? Więc dlaczego wy macie pretensje do mnie, że ja tam o parę godzin z pogrzebem się pomyliłem? No przecież Łukaszek się o cały dzień pomylił. I co? I on może kłamać? A my nie możemy kłamać. A, no ale to nie było kłamstwo, to była taka pomyłka, bo ja tak samo miałem informatora jak Łukaszek i mój informator się troszeczkę, troszeczkę tak delikatnie, delikatnie, delikatnie się pomylił. O jeden dzień się pomylił na przykład Łukaszek, a ja się pomyliłem y, o parę godzin. No to jeszcze bardziej delikatnie, nie? A nie tak ostro jak Łukaszek tam z Adamem w Niemczech. Tego, tego. No. Bo ten, no. Dla wyświetleń internetowa K i tyle, nie? Dziwne, że jeszcze Lajta z pogrzebu nie robił faktycznie, tylko W S W bez donate'ów robił, no. A teraz jeszcze potem sobie wracali do Warszawy i wesołe piosenki puszczają w samochodzie. Impreza po pogrzebie Konona. A, bo Łukaszek pije z kolegami przecież. No to jest powód, przecież mocna ekipa przyjechała i będzie tam e, ostre, ostre urojenia będą i mitomania, i pijaństwo i tak dalej, nie? No wiecie, takie zabawy w delikatnym towarzystwie tam. Delikatnie. Delikatnie. Łukasz taki delikatny jest. Taki trochę tak za dużo się z, z, bez taty wychowywał i tak delikatny dlatego jest i tak go chłopcy fascynują tam. Karierę piłkarskiej to nie zrobił, ale się chłopców w szatni naoglądał, jak się przebierają i pod prysznicem pewnie. Myślę, że to była główna motywacja jego kariery sportowej tak naprawdę. No. Naprawdę niewyżyty jakiś kurna sfrustrowany gość, jak przecież z tym molestowaniem mnie, z tymi kebabami i tak dalej, to wszystko jakieś podteksty takie. No ja mówiłem, że ja normalny jestem, nie podoba mi się jakiś koleś bez prawa jazdy, ee, zarośnięty, brudny, obeszczany kloszard, zaszczany menel, zbierający po kebabach śmietni, śmietni, po śmieciach ke, kebaby, po śmietnikach kebaby, o, tak trzeba prawidłowo powiedzieć. Także no, Łukaszek dalej molestował i molestuje, i molestuje, i molestuje. I jeszcze Sławka molestuje i w ogóle to upodobnił się do Sławka. Chce być taki jak Sławek, chce być lepszy niż Sławek, chce być większą gwiazdą YouTube'a, internetu, taki, taki pato streamer, influencer, nie? Będzie wam narzucać szeryf internetowy swoje jakieś tam historie, także, że tak delikatnie.
No i co dalej? Dalej będzie wyjaśnianie, bo widzę, że pan Stonoga zrobił niby tam zawiadomienie. Ja nie wiem, bo to poprzednio było, że tylko mailem poszło, się okazało, a wcale nie tam na papierze, nie? Jest tak, jakby tego nie było tak naprawdę, jak chodzi o prokuraturę, bo on osobiście prokuratury z różnych przyczyn odwiedzić nie chciał, może ktoś tu podrzucił za niego, nie? Pocztą mógł też wysłać w sumie. Więc może w końcu wpadł na ten pomysł, jak nie osobiście, nie? Natomiast tamte zarzuty, że napojenie słodkim napojem i próba przejęcia majątku, no to jak nic, Barney i cała ta ekipa z Łukaszkiem, e, nieszczęsny, POmawiano T V dokończył z mamą sprawę w hospicjum. Także to gang, gag, gag Olosena, kurna, miał ten plan i realizował go, widzicie, konsekwentnie i dlatego ta kremacja też musiała chyba nastąpić, bo no niby Krzyśkowi już tak lepiej w tym hospicjum było, że był w stanie sam podpisać, przez dwa miesiące nie był w stanie nic podpisać, a nagle jego stan zdrowia tak się gwałtownie pogorszył i świadomości, świadomość się polepszyła, że sam był w stanie coś podpisać w hospicjum. Czyli tak z nim lepiej było i nagle zmarł. No, taki zbieg okoliczności, nie? A Urząd Miasta jeszcze w błąd tutaj wprowadza wszystkich, yy, rodzinę i tak dalej. Chce chapnąć klucze od posesji, chce chapnąć działeczkę, nie? Tutaj majątek cały i zniechęca rodzinę tutaj i prawowitych spadkobierców. Twierdzi, że rodzina się nie interesuje, a rodzina się zainteresowała. <laughs> Także póki co to kluczy nie zobaczycie, złodzieje, co żeście skremowali człowieka bez jego zgody, a wcześniej może nawet żeście go zamordowali. Nie zobaczycie tych kluczy, szmaty, hieny cmentarne. Zrobimy wam taką sprawę i taką chryję na całą Polskę. Oszuści i złodzieje. Jeszcze na pogrzeb wydaliście publiczne pieniądze, chociaż nie musieliście. No ale to wiecie, na przykład tak samo zbudował ten pseudoprezydent lotnisko za czterdzieści pięć milionów. Lotnisko, z którego nikt nigdzie nie może polecieć, żaden samolot, żadnego biletu nigdzie nie można kupić i nigdy nie będzie można kupić, bo od początku było wiadomo, on jest głuchy chyba albo głupi. Bo ja na przykład mówiłem na sesji Rady Miasta, że to jest bez sensu lotnisko, teraz się buduje za miastem, ale dureń, debil oczywiście nie słuchał i co? czterdzieści pięć milionów w błoto. A prokuratura co? Odmowa wszczęcia postępowania. No to teraz zobaczymy, czy taka odmowa uzasadniona, nie? Jak teraz z ją, z matka tam z POmawiano T V i teraz spalili jego zwłoki, żeby ukryć dowody, to zobaczymy, jakie postępowanie w tej sprawie będzie, nie? Trzeba znaleźć tego Pomawiano, trzeba go wyciągnąć jak tego kreta z nory i pokazać całemu światu, jaki to jest z, z mamusią w hospicjum. Stan kasowany film będzie miał. Alkoholik, jak się wypłynęły te jego donaty patologiczne z zboczeńca jednego. Przemoc domowa nad żoną, też rozwód, wyrzucenie z pracy. Tak. I co tam, co jedyne, to może poszczekać sobie właśnie, że ponagrywa, że zaprzeczam, że to nie mój głos. Chociaż to mój głos. No zaprzeczaj. No, wszyscy wiedzą, jak bo prawda nas wyzwoli, no.
Prawda nas wyzwoli. Także po kolei będziemy tych patusów wyjaśniać, bo prawda nas wyzwoli. No, a ja jadę na kolejne nagrywanie, bo wiecie, świat to nie tylko szkolna. U rolników Podlasia też patusy okradali głównych bohaterów, zamiast im pomagać. No jeszcze to, co napisałem w tym wpisie generalnie, że ile ludzi hipokrytów w życiu tam nic Krzyśkowi nie pomogli, nie mieli dla niego czasu, żeby posiedzieć, pomóc w zakupach, porozmawiać czy coś takiego, a nagle na pogrzeb przyszli, ojejku, i zdziwieni, że to tylko dziesięć minut, że to nie jest jakiś show, fajerwerki, koncert zespołu rockowego i co tam jeszcze, nie wiem, no. A może jeszcze dymy i mordobicie myśleli i będzie zdjęcia i fotki na Insta i na TikToka i jeszcze coś tam. A tu nuda stypa. Beze mnie? Beze mnie nie ma niczego.